Hej, cześć, dzień dobry, z tej strony Undecy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym wyzwaniu CAS na moim kanale i na kanale Tomka 90, bo jest on SN.
Jestem!
Jakoś tak się zająknąłem na początku, słyszałeś to?
No właśnie, nie wiem.
To słuchajcie, przez ten świąteczny nastrój i sylwestrową imprezę, która się zbliża wielkimi krokami. Natomiast, moi drodzy, dzisiaj standardowo, jak zawsze, ugly to ugly, tudzież ugly to beauty, jakkolwiek wolicie to nazwać, tak to też nazwijcie. Wybraliśmy z Tomkiem simkę.
Mhm.
Jest dość ładna, ja wam ją oczywiście pokażę, proszę bardzo. Czekajcie, galeria zanim się otworzy. O, mamy galerię, słuchajcie, jesteśmy w galerii.
Jest dość ładny.
I słuchajcie,
Potem Kasia będzie brzydsza.
po tym kasie będzie jeszcze przyjdę, proszę bardzo, simka od Magdaleny KPL. Magdalenka.pl, tak, o właśnie tak. I simka nazywa się Paruwa, także <clears throat> zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Tomek, pamiętaj, żeby ją pobrać dwa razy, no nie?
Tak mam.
Dobrze. To musimy dwa razy, czekajcie, ja ją jeszcze... Jakie ona ma rajty, czy ty to widziałeś?
Widziałem te rajty. Ty widzisz jej twarz?
Połącz.
Ja już widzę problem z brodą.
Tomek z brodą, z ustami. Będzie smakowicie. Słuchajcie, i teraz <laughs> robimy oczywiście w 15 minut kasa, ale dzisiaj mam dla SN-a wyzwanie, o którym mu nie powiedziałem i teraz ma szok.
Gdzie spokojnie. Wyjdź.
<laughs> Tomek, no jako, że były święta, jako, że się zbliża Sylwester, to dzisiaj musimy Simkę ubrać na sylwestrowo.
Co?
Tak wiesz, wystrzałowo, na imprezę. Jako dzienne. Taką wiesz, musisz z nią zrobić taką, jakbyś poszedł z nią na party. Party maker, hearty, hearty shaker i te sprawy.
Ja nie mam gustu i smaku.
<laughs> To nabierzesz gustu i smaku.
A to nie mogę ją... To ja ją...
No ewentualnie możesz zrobić, jeżeli chcesz, to możesz zrobić po nią zimę.
Nie, ja ją wyślę na imprezę bikini.
Nie, ma być w normalnym stroju. <laughs>
Bikini to też strój normalny.
Excuse me.
Excuse you.
Panna Paruwa się nazywa, słuchajcie, także no jest piękna. To Tomek, słuchaj, ściągamy ją. W sensie, wiesz, rozbieraj i te sprawy.
No, rozbieraj, no. Już nie ma rajtek.
O, ja zacząłem od O Jezu, jakie ona ma zęby, Tomek. Nie, właśnie się uśmiechnęła do mnie.
<laughs>
Jestem przerażony. <laughs> Boże, dobra, ten brzuch tutaj trzeba jej no i kolor trzeba.
Czekaj, ja to mam... Dobra, ściągłem wszystko.
Pamiętaj, żeby zmienić jej kolor skóry ogólny.
No dobra, ale zaraz nie robię, dopiero później.
Nie no, potem no. To co, jesteś ready tak mniej więcej?
Jezus Maria, no.
Dobra, no to słuchajcie, to ja odliczam w takim razie. Mamy 15 minut, żeby ją zrobić na imprezowy szał sylwestrowy. Także 3, 2, 1, start. Mamy 15 minut, Tomeczek.
Jezus, czemu nie można cofnąć już?
Czekaj, bo muszę jej dać normalny kolor. Jakiś taki.
Czekaj, ja ją muszę pierwsze, wiesz, brzuch, ciąża, wek.
A, to ja najpierw brzuch. Mhm, dobra.
Jak nigdy.
Czekaj, to ja tak.
O.
Tu się coś wydarzyło z tym. Czekaj, czekaj, bo ona coś... O.
W ogóle pana Parła biustu nie ma, Tomek.
Zaraz się jej zrobię. Chirurg SN.
Mhm. Chirurg SM, słuchajcie, wyleczy.
Jezus.
W ogóle dzisiaj cas bez kamerki, tak chcieliśmy tylko powiedzieć, bo ani Tomek, ani ja nie jesteśmy w formie wizualnej.
Tak, tak. <laughs>
<laughs> Dlatego, słuchajcie,
To by było niezłe ugly.
ja wam <laughs> powiem tak, słuchajcie.
<laughs>
Nagrywamy to po raz pierwszy o godzinie 10 rano. Przyrzekam, o 10 rano.
Tak, pierwszy raz z Maćkiem nagrywam o tej porze. Normalnie Maciek o tej porze idzie spać, więc to jest naprawdę wyczyn.
Nie no, śpię, nie idę spać, tylko śpię.
No, no.
Także
Ja sobie miałem czerwone włosy.
dzisiaj się udało jakoś tak. A to, że jej robisz włosy. Ja jej robię na razie sylwetkę, pupcie i te sprawy, wiesz.
Serwetkę pupcie. Nie no, u mnie ma. U mnie takie mocne D.
No tak, Tomek zawsze w zasadzie musi mieć mocne D.
Dupkę trochę wystającą taką.
Pamiętaj, żeby jej Tomek zmienić kolor oczu, bo ma czerwone w ogóle.
No różowe ma.
No, różowe, no bo ja jej dam takie, czekaj, może takie?
O nie, czarnych nie.
Dobra, takie.
Ja bym dał jej błękitne.
I teraz, słuchajcie, zaczyna się jazda.
O. No dobra, czas na zmianę twarzy.
O. Mhm. Ale że jej nos tak... Kto... Magda taki nos wykrzywiła. Boże. Dorime, dorime.
O nie! Ameno!
Ameno, dorime, dorime. Nie pytajcie, słuchajcie, mamy fazę ostatnio i <laughs> to jest...
Nie, no. Nas nie ogarniecie.
Nie. Czekaj, Tomek, bo ja się kręcę, jak wiesz co, jak...
Jak w przeręblu, no ja wiem, ja wiem.
O.
Tylko wiesz co, mi się nie podoba, że...
Czekaj, <laughs> on ma coś z tą wargą, nie tak, ja nie mogę tej... Dawaj tą warę mi tu.
Że jej warę robisz?
No robię jej warę, no.
O Jezus, wsunąłem jej warę! Czekaj, edytuj.
A tutaj tego... Jak ja mam to pomniejszyć? Znaczy... O.
Czekaj, ja klikam, a tu się nie klika.
<laughs> W ogóle przypomniało mi się teraz, tak?
Co?
Ostatnio <laughs> w komentarzach ostatnio pisali ludzie, że ja zawsze robię takie sesimki psychopatyczne, bo zawsze są uśmiechnięte.
<laughs>
<laughs> Więc teraz stwierdziłem, że no dobra, postaram się nie robić psychopatki.
Tym razem Maćka Simka nie będzie się uśmiechać.
Tak, nie, moja już tym razem nie. Już zmieniam.
No bo czekaj, bo te uszy mnie straszą po boku gdzieś tam. No schowaj uszy!
O Jezu, co ja jej tu wyprawiam?
Nie, ona ma garbaty nos.
Tomek, serio?
Serio?
<laughs> Ja jej zrobiłem jakieś gizmo na twarzy.
Ty, u mnie chyba jest okej.
Nie, mi Godlewska wyszło.
Maciek, ja coraz lepiej twarzy robię. Tylko nie garba i znów zrobiłem, o.
O.
A ja nie umiem twarzy jeszcze, ja się... O Jezu, jaki paszkwil.
Nie, ja powiem, że umiem, a potem wyjdzie, że jednak nie umie.
To nie mów lepiej, że umiesz.
Nie, jednak nie umie.
No.
Daj jej włosy i... Nie, ona nie może mieć błękitnych oczu, to jest paranoja. Nie, to ja ci kolor włosów zmieniam, oczu chcę. A, już wiem, czemu się nie podoba, bo ty masz za duże... Jezus!
Tomek, ale wiesz co, ja nie mogę jej wargi zmienić. Ona ma za duże wargi. O Jezu, co ja zrobiłem? <laughs> Ej, co tu się wydarzyło?
Nie, Maciek, ona u mnie wygląda... Jezus! Maciek! Jezus, dobra, nacisnąłem sobie spację. O, fuck, shake.
Ale ona... <laughs> Ej, wiesz co, bo mi się coś z głową tu... Ona ma jakąś taką wstążkę zamiast głowy. Jak ci idzie?
Strasznie, zrobiłem ją taką szeroką w barach, że mogłaby mi pobić. Nie, Maciek, ona ma coś z tą
No jak każda Tomek ma z twarzą, no.
Nie, ona ma... Laska, co ty masz?
Tomek, ja nie mogę jej wargi zmienić. <laughs>
A może by te impreza taka troszkę, żeby się pod kogoś przebrać?
To znaczy pod kogoś przebrać.
No nie, bo taka Kleopatra mi wychodzi. Ja dam jej...
No jak chcesz to... Ej, jak się zmniejsza usta?
No musisz w detale wejść.
No wlazłem i nie wyszło mi to, Tomek.
Jak to?
No.
Ej, czy teraz jesteś ładniejsza? Chyba nie. <gasps> Jesteś brzydsza. O, taka drapieżna. Taka... Bitches.
Boże, tobie... Ona tobie ci pięknie... Tomek, będziesz się z mojej śmiał, przyrzekam ci.
No, to z mojej też. O nie, Maciek, a ja mogę cofnąć?
Nie wiem, czy możesz.
Dobra, to nie cofamy. To czekaj, ja jej teraz muszę te... Jezus, gałki oczne. Ła! Nie! Ona jest straszna! <laughs> Jezus. Maciek. Ej, klikło się i się wszystko powiększyło. Maciek...
Co tam maćkujesz?
Zepsułem jej oczy.
Ja też mam zepsute oczy, nie przejmuj się.
O Jezus Maria, ona wygląda jak Rottweiler.
Co? Jak co?
No, nie. Maciek, Jezus, przyćpana.
Dobra, ja muszę jej zrobić brwi, tylko w sensie kolor brwi nadać, o. Czarne. O.
Nie, dobra, ja muszę ubrać, bo może strojem ją zamaskujemy.
Jak się zmniejsza wargi?
Albo nie, wiesz co, kochana, dostaniesz makijaż. Podobno to pomaga.
O ja pierkur, Maciek, ty jej nawet makijaż nie pomaga.
Co ty gadasz? Aż tak żeś poszalał?
Ona jest tak ułomna w swoim wyglądzie, że... O. Naprawiłem?
Naprawiłeś?
Nic nie mówię. Marynarka, bluzki, swetry, t-shirty. Dajmy coś z bluzki. O.
Wiesz co, ona nie wygląda już teraz u mnie aż tak tragicznie, chociaż jak założę włosy, to się pewnie przerażę zaraz.
Spódniczka. No ja już i dałem. Nie no, to ja pierwsze dałem włosy, żeby to wiesz. Jako taką miało skład i ład.
Tak? O mój Boże.
Nie, to nie pasuje.
O Boże.
To, tylko że byłem na czarno robię.
A ja robię jej sylwestrową kreację, znaczy makijaż najpierw sylwestrowy. O Boże.
Czekaj, jeszcze w makijażu nie jestem.
O mój Boże, Tomek.
U mnie może wyjść bez makijażu, ale musi wyjść w ubraniu.
Ale on w ogóle coś nie tak z głosem. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Nie, nie słucham jej.
Inapreb.
Tutaj są same te, to nie. Szminkę. No tak jesteś na czarno, to ja bym ci taki ten czerwień dał.
Kambipa Yishirao.
O, zmieniłem głos, bo ona jakoś tak dziwnie gadała do mnie. Jakoś tak męsko bardzo.
No taki transik.
<laughs>
Co u mnie chyba tak wygląda. Dobra, dajmy ci tak. O, nie, nie oczy. Ja nie chcę zmieniać oczu, chcę zmienić powieki. Ja czy ten...
Nie no, od boku to jest jakiś monstrum teraz.
Ty u mnie też. No, daj mi to.
Chociaż wiesz co? Chociaż Tomek już teraz nie jest.
Sylwestrowe powiadasz, to nie? To może mieć te takie te krechy poza oczy.
Tak, teoretycznie tak.
No, że teoretycznie.
O. Ej, wiesz co? Chyba naprawiłem SN.
No, ja coraz bardziej pogrążam się.
Tylko słuchajcie, dajmy jej może dzisiaj takie, nie wiem, czerwone włosy. O, zrobię na czerwono. Ej, Tomek!
No weź!
Chyba mi wyszła.
Dlaczego?
Nie wiem. <laughs> Ej, ile mamy czasu?
Dlaczego? Nie wiem.
5 minut niecałe. Znaczy 5:30, sorry, no.
Jeszcze?
Ej, bo ja się za bardzo skupiłem tutaj, wiesz, na tym.
O bo... Ej, Tomek, ona wygląda jak gwiazda.
No, u mnie też, ale jako porno.
Czekaj, bo mam jakieś takie wysokie... Jak się czoło zmniejsza?
Klikasz na czoło. I tam rozciągasz albo, wiesz, zbliżasz. Damy ci, kochana, jakieś dodatki. Aha, dałem ci kolczyki, których i tak nie widać. A, no. Masz. Nie będę cię ograniczać. Naszyjnik.
Ej, jak ja mam jej usta podnieść? Ja muszę jej usta podnieść teraz.
Ej, w tej koszulce nie widać żadnego naszyjnika. Dobra, nie. Weźmy jeszcze te dodatki. Ty, Kleopatrze, chciałem dać ten... Tu jest lewa ręka.
Ej, nawet... Ja jej nawet czoło zmniejszyłem.
Pięknie, uczysz się.
Jezu. No dobra, no nie wygląda aż tak tragicznie chyba.
Chyba. Jakby to działam w takim czymś.
No chyba nie ma tragedii, dobra. Ech, o masakra.
To ściągnę.
Dobra, niech będzie tak.
Da się takiego szalika założyć, wiesz, takiego, kurde, takie futro ruskie. Nie ma czegoś takiego.
Da się chyba.
Ale samo futro ruskie.
Jak nie ma? Poczekaj, zaraz zobaczę.
Bo znalazłem mi takie rękawiczki, tylko ona chyba powinna mieć to tylko futro. Znaczy takie, nie futro, tylko takie...
Tylko pamiętaj, żeby jeszcze dłonie powiększyć, w sensie ręce.
Może dałem mi to trochę mózgu.
Ale nie tak suwaczkiem, żeby miała grubsze.
No słowa... No tak, tak, tak. Są u mnie na połowie.
Dobra, damy na ciało.
Ja jestem ryjokiem, to jeszcze zrobię.
Ej, czemu mi się wszystkie te Sims... Aha, wszystko mi się tam jak świeci, bo ja przecież instalowałem nowe Simsy.
A, no tak.
No, to fajnie. Dobra, czekajcie, trzeba ją to jakoś ubrać.
Ona tu jest jakaś taka szeroka. O Jezus. Nie no, u mnie drag queen wyszedł.
Naprawdę? Nie, no nie może być aż tak źle, Tomek.
Mhm, no to zobaczysz.
Czekajcie, sobie postartuję. Tak. O!
Daj mi Tomek futro.
No co znaleźć futro?
No to nie wiem, które jeszcze to, czy to. Czekajcie. O, ewentualnie to zmienimy jej kolor włosów. Jednak jej zmienię w... czekajcie, na blond. No to jaka gwiazda.
Nie, ja ściągam te rękawiczki.
Słuchajcie, jak gwiazda.
Bo te rękawiczki tej nie w coś tam, ni w coś tam.
<laughs> Ni w coś tam, ni w coś tam.
Gdzie ty miałeś tą bransoletkę?
Może jakiś łańcuszek tam ładny, taki wiecie, wysadzisty.
No u mnie nie może mieć.
O, ja mam, dobra, udało się. Tomek, ona wygląda jak gwiazda, ona wygląda jak milion dolarów teraz. Ja bym nią grał. Ej, naprawdę nie wygląda Tomek źle.
No u mnie też pewnie byś nią pograł. Sims 18+.
<laughs> Naprawdę, wiesz co?
Kariera leżing i speedriding.
No i beaching.
No.
Masz minutę 30 niecałą jeszcze.
To muszę jej rajtki założę.
A ja jej dam buciki jakieś ładne. Na szpileczce. No bo może są jakieś kozaki tu? O, <gasps> o Jezu, jest, please. Tomek, ona wygląda jak milion dolarów. Ej, naprawdę jest ładna.
Znaczy...
Wiesz co, nie ma tragedii.
Wiesz co, ja mówię, że nie ma znaczy, że nie jest źle, ale pewnie jest źle. Nie, ty zmniejsz te oczy.
Ewentualnie... Co tu jeszcze mogę zmienić? No nic już nie mogę zmienić, no już jest okej. Może faktycznie te oczy trochę O, może tak, taki ostatni szlif. Dobra, Tomek, jestem gotowy.
Czekaj, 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 ty się tak nie rozpędzaj. Ja tu oczy robię.
Ja już ją zrobiłem. <coughs> Słuchajcie, myślę, że nie ma na początku się byłem bardzo przerażony. Ale teraz chyba
No dobra.
całkiem okej.
No biorę telefon w dłoń.
Tak? Dobra, no to słuchajcie, pauzujemy w takim razie nasz stoper. Zostało nam do końca 16 sekund, więc idealnie. No dobra, Tomeczek.
Pierwsze całą, czy pierwsze z twarzy?
Najpierw twarz. Najpierw twarz, tak jak zawsze, na grupę naszą, nie?
No.
Dobra, no to czekaj, to ja ci robię już.
Czekaj, ała!
Ciekawe, co powiesz. Jestem ciekawy, co powiesz.
Walnąłem się. Czekaj, bo ona się nie chce ustawić, no.
Wysłałem już. Moje poszło.
No ja też. O, dziwną twarz zrobiła. Tak u ciebie. <laughs> Boże, Maciek.
<laughs> Co ty masz za Kleopatrę?
No mówiłem ci, że robię tak tematycznie. Prawie mi jakaś Kleopatra wyszła.
To teraz ci ją pokażę z daleka.
Ty, ale co twoja ma z oczami?
Nic nie ma. Dobrze jest, tylko tak się ustawiła głupio.
Co tak otworzyła tak oczy tak?
Nie wiem, no zaraz ci pokażę ją w całości, czekaj.
No czekaj, też ci pokażę mając w całości.
O Jezu, no i oczywiście się musiała ruszyć.
Bo Simy teraz powinny stać w miejscu, nieruchome.
O, Tomek, zobacz. Patrz, jaka chica wyszła, widziałeś to?
Boże, jaka ruska milionerka.
A widzisz? Widzisz?
Ale ona oczy, ona coś ma z oczami.
Nic nie ma znaczenia. Przestań krzywdą patrzeć na jej oczy. Coś ty?
Bo ty masz takie, ty w oczy masz takie...
Ej, Tomek, twoja... Ty jej te czoło nie zmniejszyłeś.
Co? Nie wiem, czy zmniejszyłem jej.
Ty masz... Nie, ty masz osadzoną twarz.
Jaką mam?
Masz wszystko niżej jakoś, bo ta grzywka nawet patrzy, wygląda jak... <laughs> Trochę, przepraszam.
Ale tu się już nie da bardziej zmienić. No patrz, próbuję teraz, nie da się.
No nie wiem.
No, Maciek, ej, zmieniłem, ja to cofnę, ale patrz, co mi wyszło.
Nie, to nie chcę.
Tak? Patrz. Zmieniłem jej czoło.
No, ja...
No.
<laughs>
No! Mi się nie dało zmienić czoła. Boże, jakie Frodo wyszło. Ja, ty, ale ona teraz się dobrze tą twoją komponuje.
Ja sobie wypraszam.
<laughs>
<coughs> Dobra, Tomek, kończymy. Kończymy to. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał, bo jest ze mną SMek.
Kończ pan wtedy oszczędź.
Tak.
Byłem!
Byłem też ja i słuchajcie, Rowki, Kitki, Besowski. I wam życzę świetnej imprezy sylwestrowej. Nasze postaci są gotowe na Sylwestra, jak widzicie. <laughs>
Tak. One chodzą do ciemnego Sylwestra.
Tak, także co?
Tam gdzie nikt nie patrzy.
Trzymajcie się, cześć i do następnego. Pa, pa!
Pa!